O, jesteś już. Też pójdę. Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj temat będzie może trochę nietuzinkowy, bo w dziale Akademii Wiedzy Technicznej staramy się poruszać tematy bardziej skomplikowane. Natomiast w wentylu motocyklisty tematy bardziej społeczne, więc pomyślałem, że garaż motocyklisty to chyba będzie najbardziej właściwy, właściwa nazwa tego filmu. A więc, moi drodzy, zimowanie motocykla. Oto bardzo często dostaję właśnie pytania ostatnio, więc postanowiłem, że zamiast odpowiadać, odpisywać, wklejać jakieś tam materiały, to co zawsze, po prostu opowiem o tym tutaj. Na początek musimy nauczyć się rozgraniczyć, rozgraniczać dwie rzeczy. Bo ilekroć się za ten temat ktoś bierze, ilekroć ktoś próbuje doradzić na stronie gdzieś, na jakimś fanpage'u, zawsze spotyka się z takim odzewem, że przecież jest wiele szkół, przecież jest bardzo dużo różnych możliwych podejść do tego zagadnienia. No i tu właśnie dochodzimy do tego czegoś, co musimy się nauczyć rozgraniczać. Mianowicie rozgraniczać rzeczy, które trzeba niezbędnie zrobić z motocyklem przed zimą, od tych, które przy okazji lubimy zrobić, które chcemy przy okazji zrobić, które mamy chęć przy okazji zrobić, które ewentualnie zawsze przy tej okazji sobie robimy, bo tak wybraliśmy. To są dwie różne grupy, które właśnie sprawiają, że pojawia się tyle nieporozumień. A my tutaj przede wszystkim i w pierwszej kolejności powiemy o tym, co należy niezbędnie zrobić. Dlaczego tak łatwo jest przeoczyć ten moment, kiedy motocykl już zimuje? Bo bardzo wielu motocyklistów nie dokonuje praktycznie żadnych zabiegów. Po prostu motocykl zostaje odstawiony, no i nagle okazuje się, że spadł śnieg, no to już nie jeździmy więcej i stoi, stoi aż do wiosny. Moi drodzy, dlatego, że zazwyczaj, kiedy wjeżdżamy do garażu jesienią, to nie wiemy, że to jest właśnie nasza ostatnia jazda.
Bo liczymy na to, że jeszcze jakiś weekend się trafi, a może za dwa tygodnie, może za trzy, może jeszcze w grudniu będzie ciepło. Ale okazuje się, że najpierw zaczyna padać deszcz, potem są przymrozki, potem jakieś opady śniegu, potem po prostu już jest niefajnie, za zimno, nie chcemy jeździć w takiej pogodzie. I wtedy nagle zdajemy sobie sprawę, że oto już od z górą trzech, czterech, pięciu tygodni nasz motocykl już zimuje. Dlatego tak łatwo jest ten moment przeoczyć, że właśnie oto pominęliśmy przygotowanie motocykla do zimowania. Co wtedy zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji? Otóż yy, zarówno wtedy, jak świadomie decydujemy, że oto wjeżdżamy do garażu ostatni raz w tym roku i wyjeżdżamy na wiosnę. Zarówno w sytuacji, w której przypominamy sobie, że nasz motocykl już stoi parę tygodni. Musimy do niego podejść w ten sam sposób. Otóż w pierwszej kolejności musimy zadbać, żeby motocykl był czysty. Po prostu czysty. Najlepiej jest go myć ręcznie. Nie używać żadnych ciśnieniowych myjek, żadnych detergentów agresywnych. Detergenty lubią bardzo często odbarwiać aluminium. Uszkadzają też powierzchnię chromową. Dlatego żadnych detergentów, żadnej myjni ciśnieniowej, żadnych karcherów. Szmatka, gąbka miękka, wiaderko z wodą i myjemy motocykl. Dlaczego akurat tak? Bo takie mycie ma jeszcze jedną ważną cechę. Otóż kiedy tak myjąc jeździmy sobie tą ręką po tych wszystkich elementach, przy okazji odkrywamy, że tutaj jakiś jest odpryśnięty lakier, bo uderzył kamyczek. Tutaj jakieś małe pęknięcie, tutaj jakiś ślad korozji. Tutaj trzeba zrobić zaprawkę. Tutaj trzeba zdrapać zaschniętą muchę. Takie rzeczy odkrywamy wtedy, kiedy myjemy motocykl ręcznie. Z bliska. Kiedy podejdziemy z jakimś pistoletem, oblejemy go wodą, nie dostrzeżemy tego. Co więcej, możemy jeszcze zamoczyć instalację i wszystko uszkodzić. A więc myjemy go w taki oto sposób. Potem woskujemy, polerujemy, tak jakbyśmy jechali na jakąś paradę. Kiedy już jest wyczyszczony, wstawiamy go do miejsca garażowania. I teraz, moi drodzy, jeśli jest to garaż ogrzewany, garaż, w którym temperatury, wahania temperatur nie są duże, a więc temperatura nie przechodzi tak zwanego punktu rosy. Co to jest punkt rosy? To jest punkt temperatury w kombinacji z ciśnieniem atmosferycznym jeszcze oczywiście i z wilgotnością, w którym poniżej którego zaczyna wykraplać się z powietrza woda. Dlatego w zimnych garażach w nocy czy nad ranem na elementach metalowych osadzają się kropelki wody.
Nie tylko z zewnątrz, ale i od środka też. Stąd też na zewnątrz biorą się mgły, biorą się różne tego typu sensacje. A więc w garażu, w którym ta temperatura tak mocno się nie waha, nie wykrapla się nic na naszych metalowych elementach. Nie musimy się tak naprawdę o nic martwić. Dobrze jest motocykl przykryć jakimś przewiewnym pokrowcem. Przewiewnym. W żadnym wypadku jakimś podgumowanym, czy jakimś szczelnym, jakimś grubym, z jakąś tam wyściółką ultra szczelną. Absolutnie. Tam się będzie też kondensować wilgoć, tam będzie pojawiać się korozja. Przewiewnie. Większym błędem jest przykryć motocykl takim gumowanym pokrowcem, niż nie przykrywać go wcale. Ja na przykład nie przykrywam niczym. Czy to dobrze? Nie. Ale lubię widzieć motocykle, kiedy wchodzę do garażu. Co dalej? Bak zalewamy do pełna. Jeśli nie chcemy jechać na stację, możemy przywieźć paliwo w kanistrze, tak jak to robimy na przykład do kosiarki. Moi drodzy, bak zalewamy do pełna, jeśli motocykl ma stać przez zimę kilka miesięcy. Jeżeli planujemy, żeby nasz motocykl stał przez kilka lat nie ruszany, to wtedy opróżniamy bak do sucha. Ale nie wtedy, kiedy zostawiamy go tylko na parę miesięcy zimowych. Jeśli jest to motocykl, który ma zasilanie wtryskowe, no to koniecznie musimy raz na jakiś czas, powiedzmy raz w miesiącu, przyjść, włożyć kluczyk, przekręcić stacyjkę, żeby ta pompa się poruszała. Pompie paliwa bardzo szkodzi długi czas bezczynności, długi czas postoju. Musimy o tym pamiętać. Motocykl ustawiamy oczywiście na podnóżce centralnej. Jeśli takiej nie mamy oczywiście, no to musi stać na bocznej. Możemy sobie też postawić go na tej serwisowej takiej tylnej, gdzie unosi się całe tylne koło. A wtedy stoi tylko na przednim. I moi drodzy, pompujemy koła do ciśnienia wyższego niż normalnie. Wyższego o ile? O zero przecinek dwa do zero przecinek cztery atmosfery. Ja tak robię. Tylne koło, które jest zwykle w powietrzu. Są motocykle, które stojąc na centralce mają przednie koło w powietrzu. Na przykład wszystkie Jawy. Są też inne, na przykład właśnie Enfieldy, które mają zawsze tylne koło w powietrzu. A więc to nie jest oczywiste. A zatem to koło, które jest w powietrzu, jest oczywiście bezpieczniejsze. Natomiast jeśli motocykl stoi na centralnej podnóżce, pamiętajmy, że to koło, które dotyka wówczas podłoża, i tak nie jest obciążone połową masy motocykla. Przenosi obciążenie jakieś, powiedzmy, parunastu kilogramów.
A więc nie ma potrzeby przetaczania czy obracania tego koła w zimie z obawy przed tym, żeby się opona płaska nie zrobiła w tym miejscu. Jeśli kilkanaście kilogramów jest w stanie zrobić oponę płaską, no to moi drodzy, z czego jest ta opona? Kiedy nasz motocykl już stoi na tej centralnej podstawce, zainteresujmy się, co trzeba w nim przesmarować. Oczywiście w pierwszej kolejności przychodzi nam na myśl łańcuch. Zróbmy to. Ale również ręcznie i bardzo starannie i powoli. Oczyśćmy go najpierw i potem przesmarujmy i na koniec wytrzyjmy go. Tak jak mówiłem w filmie o łańcuchach. Łańcuch, który pracuje nieosłonięty w warunkach takich miejskich dróg, gdzie jest dużo zapylenia, powinien być nasmarowany i wytarty do sucha. Ponieważ rolki z wierzchu nie wymagają smaru, ale jeśli będą nasmarowane, będzie się przyczepiać do nich pył, krzemionka i będzie niszczyć i rolki, i koła zębate. Więc wycieramy do sucha. Przy okazji sprawdźmy, czy wszystkie piny są y, odpowiednio ciasno y, osadzone w płytkach. Bo jeżeli któryś rusza się na boki, dyskwalifikuje to cały łańcuch z dalszego użytku. Jeżeli któraś rolka jest pęknięta, tak samo. Przy okazji smarowania sprawdźmy też naciąg łańcucha. Będziemy mieli o jedną czynność na wiosnę mniej. Wyregulujemy sobie go na jesień. Kiedy mamy przesmarowane to, co powinno być przesmarowane, musimy zwrócić uwagę też, niektóre motocykle wymagają smarowania łożysk tylnej i przedniej osi. Niektóre mają mechaniczny ślimak napędu prędkościomierza z kalamitką, z taką smarowniczką małą. Też wymaga smarowania. Niektóre mają też taką konstrukcję główki łożysk, główki ramy, że też uszczelniane są te łożyska smarem, więc musimy się upewnić, że ten smar tam też jest. Możemy przy okazji, nie jest to konieczne w tym momencie, ale mamy czas, poświęcamy go motocyklowi. Sprawdźmy, czy jest luz główki ramy. Jeżeli jest luz w główce ramy, no to możemy kolejną czynność dorzucić, wyregulujemy sobie. W zasadzie, moi drodzy, jeśli o motocykl naprawdę dbamy, to tych czynności jest niewiele, które musimy wykonać. I jeśli motocykl jest na bieżąco sprawdzany, regulowany, myty, smarowany, przeglądany, to z zaskoczeniem stwierdzamy, że całe to przygotowanie do zimy ogranicza się do tego, że musimy podładowywać akumulator i dopompować koła.
I tutaj, skoro mowa o akumulatorze, warto zaopatrzyć się w gniazdo ładowania. Bardzo ułatwia ono doładowywanie akumulatora, a to będzie konieczne co najmniej raz w miesiącu. Raz w miesiącu wyciągamy sobie takie gniazdo, podpinamy ładowarkę, najlepiej właśnie taką, jak to się mówi, inteligentną, która realizuje jakiś tam program. Mówiłem o tym przy okazji filmu o akumulatorach i zostawiamy na cały dzień. Dlaczego to gniazdo jest takie ważne? Wiem z doświadczenia, że wielu motocyklistów zniechęca ładowanie akumulatora właśnie to, że trudno go jest czasem wyinstrumentować z motocykla. Bo jakieś plastiki, jakieś opaski, jakieś uchwyty, to wszystko trzeba demontować, te pokrywy, wyszarpywać ten akumulator. Nieraz nie przychodzi to łatwo. Jeżeli taką mamy konstrukcję w motocyklu i nie chcemy montować gniazda ładowania, po prostu wyjmijmy ten akumulator na całą zimę. Niech sobie stoi w cieplejszym miejscu i tam doładowujmy go raz na miesiąc. Tu znowu się odwołam do filmu o akumulatorach, który już zrobiłem jakiś czas temu, z którego możecie się dowiedzieć, jak badać akumulator, co to jest S E M, czyli siła elektromotoryczna, napięcie, czyli napięcie spoczynkowe, jak to świadczy o stopniu naładowania akumulatora, kiedy to mierzyć i co z tym robić. Z niezbędnych rzeczy wymieniłem już wszystkie oraz kilka jeszcze takich, które możemy, możemy zrobić przy okazji. I tu właśnie dochodzimy do momentu, w którym motocykliści mówią, no tak, ale nie powiedziałeś o tym, nie powiedziałeś o tamtym, nie powiedziałeś jeszcze o tamtym, a przecież też można zrobić. Można, moi drodzy. Oczywiście, że można. Znam motocyklistów, którzy przy tej okazji też sprawdzają żarówki, którzy przy tej okazji ustawiają <laughs> lusterka albo ściągają lusterka, którzy przy tej okazji wydłubują patykiem kamyki z między protektorów w przednim i tylnym kole. Można, oczywiście, ale są to rzeczy, które, tak jak mówiłem, każdy z nas wyrabia sobie jakiś nawyk, że to robi właśnie przy tej okazji. I dlaczego nie? Ale w zasadzie z tych najważniejszych rzeczy, moi drodzy, to jest mycie, woskowanie, napełnianie zbiornika i zadbanie o akumulator. Oraz jeśli to jest motocykl z zasilaniem wtryskowym, to raz na jakiś czas włączanie pompy paliwa. Nie trzeba uruchamiać silnika. No właśnie, z tym uruchamianiem silnika. Yy, czy odpalać motocykl w zimie, czy tak zwanie przepalać go? Moi drodzy, nie ma takiej potrzeby. Nie ma takiej potrzeby, ponieważ w tym silniku, który wystygł już i ma temperaturę otoczenia, tam się nic złego nie dzieje. Przez te kilka miesięcy nic też złego się nie stanie.
A zatem, kiedy przyjeżdżamy i wyłączamy silnik, silnik jest jeszcze rozgrzany. Jeżeli to jest motocykl jednocylindrowy, można przy okazji pokusić się o to, żeby doprowadzić tłok pod sprężanie, na przykład kopniakiem. Jeśli nie, no to na przykład włączamy bieg i pchając motocykl, żeby obydwa zawory były zamknięte. Nie chodzi o ugniatanie się sprężyn, chodzi o to, żeby przestrzeń robocza cylindra była odizolowana od układu wydechowego i dolotowego oraz o to, żeby gniazda, czyli zaworowe, czyli te miejsca, do których przylegają zawory, nie były wyeksponowane na działanie atmosferycznych warunków. Przy okazji też warto zatkać wydech korkiem. Takie korki są dostępne. Wtedy podczas stygnięcia tego wydechu nie będzie nam się kondensować wewnątrz para wodna, która potem będzie powodować korozję albo przy odpaleniu, przy uruchomieniu silnika będzie wychlapywana na zewnątrz w postaci takiej czarnej mazi. Nieraz pewnie widzieliście, jak to się dzieje w samochodach. A więc nie, nie ma obowiązku, nie ma konieczności przepalania silnika. Teraz co z olejem? To byłoby kolejne pytanie, które na pewno by się pojawiło w tym momencie. Moi drodzy, co z olejem? Tak jak mówiłem to w filmie o olejach. Olej wymieniamy w połowie sezonu. Nie na koniec i nie na początku. Wyjaśniałem dlaczego. Uzasadnień jest wiele, jednym z nich jest właśnie e, tak zwane T B N, czyli rezerwa alkaliczna, która jest po prostu rezerwą zasadową do neutralizowania kwasów w oleju. Więc e, czy to zasada, czy kwas, to działa szkodliwie, działa jakoś tam abrazyjnie na elementy uszczelniające, na powierzchnię metalu. Ale jeśli już naprawdę jesteście niezwykle uparcie wierni swoim zasadom, że olej zmieniacie albo na wiosnę, albo na jesień, że żadnym argumentem nie przekonam Was do tego, żeby olej wymieniać w środku sezonu, jak to jest najlepiej, no to odpowiem Wam, że gdybym miał tylko te dwie opcje do wyboru i nie mógł wymienić oleju w środku sezonu, to wymieniałbym go na jesień. Choćby z tego względu, owszem, rezerwa alkaliczna wtedy w oleju jest duża, niezneutralizowana, ale są też jeszcze niezneutralizowane na przykład inhibitory korozji, które chronią te wszystkie elementy, a więc tak zmieniłbym olej na jesień, jeśli nie mógłbym z jakiegoś powodu wymienić go w środku sezonu, tak jak jest to najlepiej. To wszystko, moi drodzy.